Siemano, z tej strony You Diler i zapraszam na drugą serię na moim kanale. Wybacz ta sekunda. Może chujczowo mikrofona ustawiłem. Crysis Adin! Tak jest, już nie mogę się doczekać zajebistej wydanymi Koreanami. Więc zamykam mordę i oglądamy cutscenkę.
This is Dr. Helena Rosenthal of the IAS research team stationed on the Lingshan Islands. The North Koreans have assumed control. They're rounding up civilians outside. We found something buried in the rock. This discovery could change the future of the planet. The Koreans don't know what they're dealing with. Please.
7 days później. Borsetto. Tą grę wybrałem na początek. Znaczy na początek wybrałem My Ass, ale poza Pokemonami, dlatego że...
Command, this is Sky Chief. We're 25 bearing east.
Albo nieważne.
Getting some radar interference. Looks like an electrical storm brewing.
That's a negative, Sky Chief. Nothing on our side. Skies are clear. Over.
Roger, Command. Must be a malfunction. ETA to drop zone 10 minutes.
Hey, Nomad, you still with us?
Okay, listen up, gentlemen. Intel reports a significant military presence on the island. We have the element of surprise, so let's use it. The North Koreans can't know we're here.
They won't even know what hit 'em.
Can it, Psycho? Pay attention. This is a covert operation. Our job is to locate and evacuate. We're not at war here.
Not yet.
Prophet, do we even know if these people are still alive?
That's what we're here to find out. We lost contact with Dr. Rosenthal a week ago when the Korean military locked down the island. 2 days ago, we picked up a distress signal from the team's research vessel. Someone down there wants to be found.
Raptor team, we're beginning approach. Stand by for green.
All right, gear up. Masks on.
Once we clear the plane, form up on me. Chutes on my mark.
Green in 5, 4, 3, 2, 1.
Go, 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 motherfuckers.
Go, go, go! See you guys at the LZ.
Okej, mogę już pierdolić.
So, Aztec's got us chasing archaeologists now?
A właściwie chyba nie.
Yeah, this'll be a cakewalk.
I've heard of this guy. He must have found something big to buy all of this heat.
<laughs> Kurwa, wcale to nie daje maksymal speed.
Said this all reason we're here.
Lock it up, team. Stay focused. We got limited intel going in. OpCom's being moved to the USS Until they're 5x5, we're on our own.
Co jest, kurwa?
Chutes on my command!
Szybko się kończy.
What the hell?
Co?
You see that?
O kurwa.
He lost his chute.
My chute's gone! My damn chute is gone!
Pierdolę.
I've got no man, no reserve.
Keep it together, kid. You're over water. Your suit should absorb the impact.
Kurwa.
Nomad, what's your status?
Ach.
I'm okay, I'm okay. But my HUD scrambled. What the hell was that?
I don't know, but you missed the LZ. Make your way to the beach.
On my way.
Did anyone hit the LZ?
You guys are all over the place. Check in.
Psycho here. Down and on the move. Just a step. Proceed to LZ.
Aztec, I have negative visual feed from your unit. Report. Aztec, report. Damn it!
Prophet, I've made it to the beach.
You hit the water pretty hard. Some of your suit functions are offline. Let me run a quick diagnostic. Your video feed is breaking up.
Okej.
I'm gonna try to recalibrate. All right, your suit checks out.
Mhm.
You're back online.
Dobra. Koniec pierdolenia.
Still no word from Aztec. Nomad, rendezvous with Jester and head to Aztec's location. Check your objectives display.
Kurwa. Co mam zrobić, kurwa? Co to jest? U z kreską? O chuja. Wiecie co? Ja tu mam coś popierdolone. I ten jebany celownik, nie wiem dlaczego mam, jak go wyłączałem, kurwa, przed rozpoczęciem nagrywania. O, żółwik. Podnieś! Chodź tu, żółwiku, kurwa. Wydupcę cię do wody. Wypierdalaj. Żółwiku do wody. Dobra, wiecie co musimy zrobić tak. Ja zapiszę w tej chwili. I poustawiam sobie to, żeby wam nie truć dupy. I widzimy się za ułamek sekundy. Okej, jestem z powrotem. Jak widzicie, udało mi się pozbyć tego zajebanego celownika. I jest tak, jak lubię, kurwa. Na dziko.
Jak na razie mamy szturmówę i piw-paw OLED. Możemy sobie to jakoś usprawnić. Co my tu kurwa mamy? Tłumik. Bosko. Latarka. Nasadka taktyczna. Spoko. Ciśnij te. Kolimator. Okej, latarkę można jakoś kurwa wyłączyć, chuja? Nie można. Nie można wyłączyć jebany O kurwa. To ją wyjebiemy. Tak, resztę sobie zostawię. Mamy coś, ale nie mamy, okej. Dobra. Teraz to zapiszę jeszcze raz. I ruchamy. Kurwa mać, grać. W Crysis Iden Adin. Wybrałem tą... Kurwa! Wybrałem tą grę jako drugą grę na moim anale. Aha, miałem wam o tym nie mówić. Dobra, chuj, nie powiem. <laughs> Dobra, może trochę przyspieszymy. Tu mamy nasz skafander i opcje maksymalne. No. No co jest, kurwa? Aha, chyba tą opcję mamy. Tak, dzięki temu możemy zapierdalać jak Tusk z Polski. Dzięki temu możemy podskakiwać jak dresiarze, którzy chodzą w grupie i wtedy cwaniakują, a jak są sami, to założą kapturek i spierdalają, żeby nikt ich nie poznał. O właśnie. Coś w tym stylu. No i to już widzieliśmy opcję naszej broni, a to jest maksymalny pancerz. Dzięki czemu zwiększa nam się zajebiście HP.
Make sure your silencer's attached.
Okej. Co mi tu kurwa wyświetla? Jaki si kurwa? Nie chcę, ja mam swoje kurwa ustawienia i w dupie mam.
Careful, new man. Enemy contact up ahead.
Zajebane kurwa wasze. A ty gdzie chuju? Kurwa! Przecież dostał krytę, bo aż ma kask, skurwysyn. Yeah. Okej. Ups. Widać miało? Mamo? Co ten skurwysyn? No kurwa wiem, Boże.
Podnieś. Czapka. Wyjebiemy ją w pizdu. Flara. Cook my ass.
I kill you! Get
Kurwa mać.
Contact!
Kurwa. Co jest?
Where'd he go?
No nie no. Pierwsza misja, a ja już muszę dawać dupy, tak? Ale coś mi myszka chujowo chodzi. Nie mogę celować, kurwa. Wybaczcie jeszcze na sekundę. Sterowanie. Czułość myszy. Okej. No i chuj, w ogóle ta myszka jest... Chujowo mi chodzi, bo mam kurwa biurko. Zaraz ja jestem. Kurwa tu. Teraz będzie lepiej. Okej. Mam biurko taką politurą, że laser chujowo to czyta wszystko. No właśnie.
Incoming!
No kurwa! Miałem normalną myszkę przewodową, to dobrze czytał laser, a teraz mam nówkę bezprzewodówkę i jest chujowo. A kurwa! Zawsze muszą być jakieś problemy. Srama. Tępe chuje. Jest tu jeszcze ktoś? Nie widzę już nikogo. Tego możemy zakurwiać dalej.
Prophet, this is Aztec. You copy?
I read you. Give a sit rep.
Something took a swipe at me on the way down. Oh, I'm caught up in the trees.
Okay, Aztec, hang tight. Help's on the way.
Okej. Mamy dołączyć do naszego kompana. I fajnie, bo nie chciałbym się z jakimiś potworami spotykać w samotności. Czy on jest tu?
No man, up here.
Okej. Dobrze.
Nice and quiet.
Skurwysyn, skąd on tam skakał ze skały?
Come on, let's get to Aztec.
Prophet, I'm not alone out here.
What have you got, Aztec?
KPA, four-man patrol.
Have you been compromised?
Negative, but they're close. Wait, something's...
O kurwa.
Czekaj na mnie, kurwa, gościu, boję się.
Aztec, talk to me.
Czekaj, kurwa.
Madre Santísima!
O kurwa.
Aztec, sound off now!
No te mire mal! No te mire mal! No te mire mal! Prophet, help me!
Nomad, Jester, get to him now!
Nie chciałbym za chwilę też tak wołać. Wyłączę tę latarkę po jebańcu, bo nas zobaczą, kurwa. Pedałtory czy coś tam. Okej.
No man, you better step down.
Wolę mieć pancerz, kurwa.
Never know what is that?
Mamy 41 amciu w magazynciu. O kurwa, gdzie ten chuj poszedł? Kurwa. Dobrze, że mam na radarze tego chuja, bym się zaraz zesrał ze strachu. Co jest? Aha. Zabici.
Jeez.
Przypomina mi to trochę Predatora.
What the hell happened here? You hear that?
O kurwa.
I don't like this, man.
Mi też, ziom. O kurwa, chodź! Tym razem to się przestraszyłem naprawdę.
Jester, report in. What's Aztec status?
Wessali im soki.
Dead, boss.
Damn it! What the hell is going on out there?
I don't know, but I don't think we're alone out here.
What have you got? KPA?
Wyłącz tą latarkę, debilu!
Negative, sir. We got 4 dead Koreans, but there's no way Aztec killed them. Something else took these guys out. Tore their bodies up bad.
All right, pay your respects and move on. Rendezvous at the landing zone.
What about Aztec, sir? We just gonna leave him hanging here?
Negative. I'm gonna vaporize. We can't allow the Koreans to get their hands on that suit. Stand back.
O, fajne.
Damn it. Never get used to it.
Przydałoby mi się coś takiego. Paru gości bym załatwił, co se podskakują do mnie.
Yoshi, move on.
I nie byłoby śladów.
Jester, take care of his equipment and cover our tracks. Nomad, move out to the LZ.
Got it, boss.
I'm on it, Prophet.
Nie mówcie mi, że mam iść sam, kurwa. Pięknie. Nie doczytałem.
What the hell was that?
No kurwa, właśnie zapominam o save'ie. Dobrze, że jest auto.
Hold on. I'm seeing movement ahead. Switch to cloak mode.
Koreańczycy.
KPA patrol. Deal with them. Nice and quiet.
Okej.
마을 사람들에 의하면
Kurwa, ciężko mi się czytać, patrzeć, co się dzieje i pierdolić jeszcze.
Come on, dog!
O kurwa. Skurwysyny. Gdzie ten chuj poszedł zajebany? Co tu jest, kurwa? Nie widzę chuja.
Come out and fight!
No, dokładnie pedale.
Incoming fire!
Wolicie faja, co kurwa? Head i shot, bitch. Kurwa. Wstaje dzionek. W nocy już ładnie mi się... What the fuck? Myślałem, że coś za mną lezie. W nocy mi się już to podobało, a teraz widzę, kurwa, że jest naprawdę fajna grafa. Ziomalowie moi.
Nomad, I just lost our comsat to JSOC. Our whole tactical display's down. The KPA must be using a GPS jammer near your location. Find it and take it out.
Copy.
Kurwa mać.
I'm on it.
Ale mój skafander chyba nie będzie zagłuszony, nie? Okej. Aha, bo z tego co się orientuję, to na radarku mamy na żółto cele opcjonalne, a na zielono cele główne. Ale nie jestem pewna. Geometria zapisana. Ładniutko. Coś jak w Far Cry'u, trójce. Tylko jakim cudem oni wyciągli taką zajebistą grafę w 2007 roku, kurwa.
We spotted KPA patrols down on the beach. Use your binocs to tag them before you run in blind.
Okej.
I see a large transmitting array. That must be the jamming station.
Kurwa. Coś muli mi. Odpala Fireosa. Ktoś mnie przeleciał. Ale ładnie, ja pierdolę. Kurwa, zjeżdżam.
No właśnie, zaduszenie działa i coraz gorszy mam sygnał. Sygnał. Jak predator na dachu, kurwa mać. Kurwy sobie chodzą. Jeszcze ilu ich tu zjebów jest? Dwóch. Może kutas mi tak nie wychodzi jak ten nowi. Gdzie ten skurwysyn poszedł?
Where did he go?
I... Dokładnie. To samo chciałem powiedzieć.
Hunt him down. Come on and fight, you 미국 새끼들!
Sam jesteś down.
I need backup!
Cfelu. Cfelu.
Shit, they've called in reinforcements. Enemy units headed your way.
Nothing there.
Kurwa. Zjebałem?
Okay.
Wybaczcie mi za sekundową przerwuchnę. A kurwa.
I get it from
Is that?
Może zjebać wszystko zawsze. Kurwa mi ta myszka chodzi. Kurwa, napierdalaj. Czy to zadziała? O chuj, zadziała.
Keep searching.
Oh my goodness. Jeszcze się pierdolony alarm włącza. Chujowo ta myszka mi działa, chyba muszę się przerzucić, więc zaczekajcie jeszcze sekundę. Na szczęście mam podłączone do kompa dwie mouse, więc długo to nie trwało. A ta chodzi, jak widzę, o wiele lepiej. Zobaczymy, jak to się będzie miało w walku. A, kurwa, dwa razy zjebać w pierwszym odcinku.
Spotted KPA patrols down on Use your binocs to tag them line.
Wybaczcie mi, no, kurwa. Jeszcze mimo wszystko trochę się, kurwa, stresuję.
I see a large transmitting array. That must be the jamming station.
Pierwszy odcinek nowej serii, kurwa. Drugi dopiero. Nie wkurwiaj ta się na ja. Chodź tu zjebie. Jaki chuj?
Shit!
O kurwa, zapomniałem, że tu nie mam tłumika.
Under fire!
Frajer? Sam jesteś kurwa frajer. Chociaż masz chyba rację, ja też.
A cóż. Pierwsze zadanie i już nie mogę sobie kurwa poradzić. Co będzie dalej? Można tutaj dać tłumik? Można. Bardzo mnie to. No kurwa, co jest?
Spotted KPA patrols down on the beach. Use your binocs to tag them before you run in blind.
Spierdalajcie z tym. Muszę tu zrobić save'a, zdaje się.
I see a large transmitting array. That must be the jamming station.
Tłumik. Zróbmy laserowy. O, spoko. Dobra, robimy save'a.
I see something.
Coś tam jest, kurwa, zauważyli mnie, zdaje się. Chuje.
Where is it?
Ładnie te myśliwce zapierdalały. Chodź tu. A, pięknie. Tego mi było trzeba. Celownika laserowego, zdaje się. Zobaczymy, jak to się będzie miało. Kurwa. O kurwa. O kurwa. Trochę ścina.
Under fire!
Myk, pociskiem w buzie.
We need backup!
Ale. Ej, kurwa, gdzie to poleciało? O kurwa. Gdzie to tam kurwa poleciało? Gdzie ja mam iść? Tu mam iść, kurwa, ja ich nie muszę zajebać wszystkich, no.
I need help! Lost him!
Shit, they called in reinforcements. Enemy units headed your way.
Can't hide forever, Yankee Drag!
Wal się, celu australijski. Użyj.
Good job.
Wykonane?
Tac system back online.
Wykonane.
Proceed to the LZ.
Dobra. Spierdalamy. <laughs> Jadą chuje. Ej. Kurwa. Gra się zapisała sama na szczęście. Ja się muszę nadupcać z nimi. Kim to nie są. Co to?
The LZ is overrun.
Ptaszki, kurwa, jakieś?
Psycho and I are moving to the signal location.
No kurwa, no się nie boją, chuje.
Nomad, there's a checkpoint blocking the path up the valley, so deal with that first. Transmitting the coordinates now.
Dobra, nie wiem, gdzie mam teraz, kurwa, iść. Tam mam iść. Wiecie co, ja sobie ogarnę tak. I w przyszłym odcinku będę już może wiedział. Więc na razie się pożegnajmy, więc dzięki za uwagę i do zobaczyska, nara.